Witam wszystkich. Mamy dzisiaj czwartego wrzesień dwa tysiące dwudziesty rok. Zobaczymy do rodzinki testowej. Mamy podkarmiaczkę. Dostały już jeść. Dostały dwa razy. Yy, yy. Załóżmy, że w wiadrze jest syropu piętnaście kilogramów. No nie, po piętnaście kilogramów jest, a załóżmy, że jest dziesięć yy, litrów, to by dostały dwa razy po dwa i pół litra. Załóżmy, że tak jest. A w kilogramach piętnaście na cztery to jest trzy siedemdziesiąt pięć. Zaraz zerknę tu pod spód, bo tu nieraz matka może wejść pod powałkę, ale nie widać, nie ma. Dobrze, może troszeczkę dymku delikatnie. Nie wiem, czy to pójdzie. A, coś idzie. Coś idzie. Idzie, czy nie idzie? A, nie będzie. To dwa razy po trzy siedemdziesiąt pięć to siedem i pół kilograma dostały. Dostały po ostatnim przeglądzie. Ostatni przegląd chyba, z tego co dobrze kojarzę, to był dwudziestego piątego. Tu prze-, zaglądaliśmy chyba do tej rodzinki. Na następny dzień dostały jedną porcję. Robimy w taki sposób, że wiadro syropu gotowca, gotowego oczywiście. Pszczoły dostają, może strząsnę, żeby te pszczółki nam się nie gubiły tu gdzieś. O! Dwa i pół kil-, dostały na drugi dzień. Wiadro na cztery rodzinki dzielimy. No to wychodzi dziesięć, załóżmy, że jest dziesięć kilogramów, dziesięć litrów, ale jest chyba troszkę więcej. Bo jest piętnaście kilogramów, to będzie chyba więcej troszkę. O, tu złożyły też, też złożyły. Tu się wygryzł czerw, prawie że. Pojedyncze komórki są. A myślałem, że będzie To poza. Nie będą kładły tu. Można by było tą rameczkę usunąć. Zobaczymy, jak rozkładają. Chociaż dzisiaj jest ten dzień taki trochę nie bardzo, teraz troszeczkę się wyklarowała pogoda. To mówię, zajrzymy, jak sobie składają pokarm. O no, jak ładnie. Elegancko bym powiedział, wzorcowo. Sklepią już u góry. Na dole jest do tak czerw. Nie wiem, czy tu widać, ale widać chyba. Odkryty jeszcze. No i dobrze. Książkowo. Ktoś mi tam zarzucił, że za mało pokarmu. Ale jakby było za mało pokarmu, nie byłoby czerwiu. A w sierpniu był prze-, ostatni przegląd. Chodziło nam, żeby było jak najwięcej czerwiu. No, tu też jest. Tak, młody czerw tu jest. A tu, gdzie jest puste komórki, gdzie nie zaczerwione, składają pokarm. Pierwszą dostały dwudziestego piątego przegląd robiliśmy, do dwudziestego szóstego dostały jedną porcję, a drugą porcję dostały pierwszego września. Także dwie porcje dostały z takie syropu po trzy siedemdziesiąt pięć kilograma. O, tu już widocznie nie było jajeczek, ale tu jest czerw jeszcze troszkę. Także ładnie składają. No i elegancko. Bardzo dobrze. Zobaczymy następną. Chodzi nam, żeby było dużo w sierpniu dużo czerwiu, a nie dużo pokarmu. O, już ładnie. To, co się wygryza, to sklepią, to zalewają już tym pokarmem. No i bardzo dobrze. I powoli zakarmiamy. Nie możemy zakarmić od razu jedną porcją. O, tu chodzi mateczka jeszcze po czerwiu. Tu jest czerw na wygryzeniu. No, tu też jest czerw. Już nie będę tu kołował tą ramką. Mateczka. Następną rameczkę.
Tu co mamy? Tu też jest jeszcze czerw. Też jest czerw. No i zalewają oczywiście ładnie. U góry już sklepią, poszywają ładnie. Książkowo. Zobaczymy na ostatniej rameczce. No i tu też elegancko. Jest. O, już tu poszywają. Od środka. No i tak ma być. Tak powinno być właśnie. Chodzi o to, żeby przy czerwiu, w obecności czerwiu, żeby w obecności czerwiu za, e, zalewały gniazda i poszywały. Wtedy jest w gnieździe temperatura trzydzieści pięć stopni. E, idealne warunki do odparowania tego pokarmu, ułożenia i przygotowania rodziny do zimy. Także to są idealne warunki. Pokarm powinien być składowany przez pszczoły, układany przez pszczoły w obecności czerwiu. Zawsze w obecności czerwiu. Ta ramka by mogła stąd wyjść, ale to jeszcze może zrobimy korektę. No nałożyły tu pokarmu, ale może później to przeniosą jeszcze. Jeszcze tu jest czerw. Jeszcze tu jest widać czerw, parę komórek i one to przy tym robią. Jakby to przeniosły, jak będzie już będą miały miejsce, przeniosą w środek gniazda, to tą rameczkę usuniemy też. Ta rameczka ogólnie ją z boku położyliśmy, żeby ją usunąć, ale tu był czerw jeszcze ostatnio i tego zrobić nie bardzo mogliśmy. Przy niższej temperaturze, jak już czerwiu nie ma w ulu i zalewamy gniazda, wtedy pszczoły mają problem z odparowaniem, zasklepieniem. Zaczynają się wtedy kłopoty dziać różnego rodzaju. A w taki sposób to są idealne warunki do złożenia pokarmu przez pszczoły nasze. Dobra, tu położymy. O, tu jest sporo pszczółek, to musimy je, niech one lecą sobie do ula, bo tędy to one tu nam nie wejdą. Dobra. Dobrze.
O, te podkarmiaczka. Teraz dzisiaj jest czwarty. To, to chyba, chyba żeby coś tam myśmy czasowo się nie zmieść wyrobili, ale tak powinny dostać jutro albo pojutrze następną porcję syropu. Żeby miały czas znów na odparowanie, na złożenie, żeby mia-, mógł się czerw wygryźć, mogły, miały gdzie składać ten pokarm. Bo za dużo jak na jedną ten raz damy, pszczółki nie będą miały, nie rozłożą go może inaczej, nie rozłożą go równolegle po ramkach, bo tam gdzie czerw nie włożą, a później przenieść to tak nie do końca to jest. Lepiej jest systematycznie dokładać, podawać, podawać pokarm. Wtedy jest wszystko w należytym porządku. No dobrze, do następnego w takim razie. Dziękuję wszystkim za uwagę.